Alfa sto pięćdziesiąt sześć, wymiana dolnego wahacza przedniego z lewej strony. I najpierw najlepiej sobie poluzować tą śrubę półośki. Żeby ją poluzować, trzeba sobie zablokować tarczę. I teraz tak, tu jest klucz trzydzieści sześć, tylko że trzeba wybrać taki klucz o dość cienkich, cienkich ściankach, tych ściankach tutaj, bo na przykład ten, tego nie da się odpowiednio głęboko umiejscowić, ponieważ ta, ten otwór tutaj jest zbyt mały i użyłem, musiałem kupić inny klucz trzydzieści sześć z mniejszymi ściankami, dopiero ten wchodzi odpowiednio głęboko. Druga sprawa, co tu musiałem wykręcić? E, drążek stabilizatora tutaj. Dopoluzowałem te wszystkie obejmy, te przewody, przewód hamulcowy. Hmm, tutaj, tutaj. E, końcówka drążka kierowniczego została na miejscu. Uff, no ta śruba dość ciężko jest do wykręcenia, trzeba użyć bardzo długiej przedłużki. Ta śruba idzie dość lekko. Tu trzeba skontrować. E, bardzo trudno było wyjąć tutaj tą część. Musiałem mocno uderzać w zwrotnicę w tym miejscu młotkiem z całej siły. Tamten stary wahacz był do wrócenia, dlatego ja sobie podstawiłem tutaj lewarek. Tutaj psikałem sprayem i uderzyłem młotkiem z całej siły. W sumie nie trzeba do końca wyjmować tej, tej półośki. Ona wystarczy, że, że po prostu jest luźna. Będzie się przemieszczać. I teraz, żeby zamontować nowy wahacz, to dużo pomogło mi poluzowanie tego stabilizatora. Ja ten stabilizator wykręciłem z trawersa. Są takie dwa otwory. Eee, tu jest jeden i tu jest drugi. Tam są dwie śruby trzynastki. Jest dość lekko wykręcić. I całkowicie poluzowałem sobie ten stabilizator. To jest mi dużo łatwiej było tutaj nałożyć ten, ten wahacz dolny. Tu tą śrubę wykręciłem od końcówki drążka, ale to nie było konieczne, bo w ogóle tej końcówki drążka nie, nie zdejmowałem. Mówię, no półoś nie trzeba całkowicie wyjmować, wystarczy ją poluzować. I teraz tak, no do wahacza są cztery śruby. Tu są dwie, dwie z tyłu i dwie z przodu. To trzeba tą plastikową osłonę poluzować.
I tak, tu jest jedna śruba, a tu jest druga. Teraz tak, te śruby trzymające wahacz przy trawersie mają trzy różne długości. I ta śruba tutaj wewnętrzna z tylnej części, czyli ta, jest najdłuższa. Jest taka śruba. Ona mi się ułamała w czasie wykręcania. W ogóle bardzo ciężko było ją dostać. Była sprowadzona z Włoch. Trwało to prawie dziesięć dni. Również ułamała mi się ta druga śruba tutaj. To jest najkrótsza. Są dwie najkrótsze śruby. Są dwie takie najkrótsze śruby. Jedna jest taka średniej długości, a ta jest najdłuższa. I ta średniej długości idzie też od wewnętrznej strony, tylko z przodu. Czyli ta średniej długości jest umiejscowiona tutaj, w tym miejscu. A te dwie zewnętrzne, czyli tu, czyli, czyli ta i ta, są dwie zewnętrzne, są dwie najkrótsze. I tutaj te śruby one się łamią. Jest najtrudniej odkręcić. Sobie ten wahacz montuję, czyli złożyłem sobie go tutaj, na tej długiej, bardzo długiej śrubie, tej wzdłużnej, oraz tutaj do zwrotnicy. I teraz muszę go w jakiś sposób tutaj yy, do, do trawersa przykręcić tymi czterema śrubami. I te śruby trzeba, gwinty trzeba przesmarować klejem do śrub. Śruby mocujące wahacz do trawersa. Tu teraz widać, jak pomaga to poluzowanie sobie tego stabilizatora, bo ten wahacz tam wchodzi, tak, musi być pod tym stabilizatorem. To jest dość sporo manewrowania tym, tą całą zwrotnicą, wahaczem, żeby na przykład dopasować te otwory do, do trawersa. Bardzo porządnie sobie zabezpieczyłem auto. Mam trzy, dwie kobyłki, jeden lewarek. Także trzeba bardzo uważać. Tutaj widać, dlaczego jest problem. O, tutaj gwint wahacza tutaj jest w takiej odległości od otworu trawersa. Dlatego nie da się przykręcić tej śruby w sytuacji, kiedy, kiedy tarcza nie jest podniesiona, kiedy tarcza leży różno. Dopiero kiedy będę podnosił tarczę lewarkiem, to ten gwint wahacza będzie mi się, będzie mi opadał w kierunku trawersa. Będzie układał się równolegle do współosiowo gwint do, do otworu na trawersie. Teraz tutaj będzie bardzo dobrze widać, jak podnoszenie tarczy sprawia, że, że ten wahacz układa się odpowiednio do, do trawersa. No teraz opada w kierunku trawersa.
Mam na prosto i tutaj udami mogę sobie unosić tą tarczę i wtedy tutaj porusza mi się też cały wahacz. Wszystko jest w stanie pracować. Widać. Dopiero w takiej sytuacji jestem w stanie nałożyć śrubę przez trawers i przez gwinty wahacza. I tutaj będę pomagał sobie śrubokrętem w ten sposób od dołu i, i nakładał, nakierowywał. No jak udało mi się wkręcić te cztery śruby wahacza. Najpierw wykręciłem te dwie śruby tutaj z przodu. Najpierw tą zewnętrzną z przodu, potem tą wewnętrzną z przodu. Następnie uniosłem na lewarku zwrotnicę, wkręciłem tą śrubę i następnie opuściłem zwrotnicę z lewarka i udało mi się skręcić tą, tą wewnętrzną tylną śrubę. I teraz tutaj skręcam wszystko z powrotem. Czyli tutaj, tutaj, tutaj. Teraz, żeby założyć stabilizator, to trzeba podnieść zwrotnicę na lewarku, bo w takiej pozycji nie da się go, nie da się go założyć. A tą śrubę dokręca się dopiero kiedy koło jest na ziemi. Tą, tą wzdłużną, taką dziewiętnastkę. Tu jest klucz dwadzieścia dwa. Tutaj. I śruby stabilizatora. Tutaj to są te dwie na klucz trzynaście. Potrzebna jest taka przedłużka. Tutaj i tutaj. Dość łatwo jest to metalować, bo ten stabilizator jest luźny, się łatwo go przemieszczać. Tutaj TORX T trzydzieści blokuje tą śrubę i tutaj jest klucz siedemnaście. I podniosłem sobie tarczę. Dzięki temu mogłem przełożyć stabilizator. Trzeba pamiętać, że na śrubie stabilizatora jest taka obejma metalowa do przewodu i tą śrubę tu można sobie kontrować Torxem T trzydzieści w ten sposób i nakręcać nakrętkę.